Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zablokować kogoś na Instagramie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zablokować kogoś na Instagramie, musimy przede wszystkim uruchomić tą aplikację w telefonie. Następnie klikamy na samym dole ikonę lupy. No i kolejno na samej górze w tym szarym polu wpisujemy nazwę osoby, którą chcemy docelowo zablokować. Tutaj poniżej wyświetli nam się lista właśnie podobnych profili, więc z tej listy wybieramy konkretnie już osobę, profil tej osoby, więc klikamy w taki profil. On się nam tutaj wyświetli. No i teraz, aby zablokować właśnie ten profil, tą osobę, klikamy w prawym rogu tutaj trzy kropki. Tutaj rozwinie nam się lista właśnie różnych zakładek i na tej liście musimy odnaleźć zakładkę blokuj. Klikamy tą zakładkę. Krótki tutaj komunikat, że ta osoba nie będzie mogła znaleźć Twojego profilu, postów ani relacji na Instagramie. No i jeszcze krótka informacja, że Instagram nie poinformuje tej osoby o zablokowaniu. Więc warto o tym pamiętać. Jeżeli jesteś pewien co do zablokowania danej osoby, klikamy przycisk zablokuj. No i mamy komunikat, że dany użytkownik został zablokowany. Więc w ten sposób blokujemy daną osobę na Instagramie. Gdybyście chcieli odblokować taką osobę, to tutaj podobnie musimy wejść w dany profil tej osoby i również kliknąć te trzy kropki po prawej stronie. No i z zakładek wybrać właśnie przycisk odblokuj. Mamy również komunikat, że odblokowaliśmy danego użytkownika, potwierdzamy i w ten sposób właśnie został odblokowany dany użytkownik. Więc tak wygląda proces zablokowania i odblokowania kogoś na Instagramie. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!